Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dlaczego ja się tak cieszę? A to dlatego, że mam dzisiaj dla Was małe rozdanie. W sumie w tym miesiącu na moim kanale pojawią się dwa rozdania. To i jeszcze jedno, bądź też w innej kolejności. Nie wiem, w której <laughs> kolejności wgram akurat w te filmiki, ale w każdym razie będą aż dwa rozdania. Także mam nadzieję, że się cieszycie. I dzisiaj zapraszam na takie rozdanie. W sumie, czy jest jakaś okazja? No 13 listopada mija 3 lata, odkąd jestem tutaj z Wami na YouTube i może to jest okazja, no nie wiem, no chciałam Wam coś podarować. Dostałam też kilka kosmetyków od mojego partnera YouTube'owego, także dziękuję bardzo serdecznie. Też jakąś rzecz tutaj ja sama od siebie dołożyłam, także mam nadzieję, że mimo wszystko będziecie zadowolone, zadowoleni. Mam nadzieję, że kosmetyki Wam się spodobają. Nie jest tego bardzo dużo, ale myślę, że ja osobiście jestem osobą, która cieszy się nawet z najdrobniejszego prezentu, nawet z takiej maleńkiej rzeczy. Ważne, że coś dostałam i jestem wtedy bardzo uradowana, bardzo jest mi miło i tak cieplutko na sercu i mam nadzieję, że Wy też się ucieszycie. Tak jak mówię, nie jest tego za dużo, tak chciałam tylko drobnie, takim drobnym upominkiem nagrodzić jedną z Was za to, że ze mną jesteście, za to, że oglądacie moje filmiki, za to, że mogę na Was liczyć, że mnie wspieracie, że jesteście, że oglądacie przede wszystkim, że możecie ze mną budować razem ten kanał, no że jest Was aż tylu, także jestem ogromnie, ogromnie uradowana. Oczywiście ja zbieram kosmetyki na większe rozdanie, na 20 tysięcy widzów, wtedy będzie naprawdę duża ilość tych kosmetyków, a teraz tak tylko drobniutko chciałam Was nagrodzić za to, że jesteście. I moi drodzy, już Wam powiem, jakie kosmetyki tutaj mamy dla Was do rozdania. Będą też tutaj kosmetyki z firmy, której ja, powiem szczerze, jeszcze nie testowałam, nie próbowałam i pierwszy raz widzę w ogóle kosmetyki tej firmy, także będę tutaj miała ogromną prośbę dla osoby, która wygra, żeby dała mi koniecznie znać, jak te kosmetyki się spisują. Może ja kiedyś będę miała okazję przetestować je. Jest to firma Sylveco. Sylveco. Może słyszałyście, może widziałyście, dajcie oczywiście koniecznie znać w komentarzach. I jest to oczyszczający peeling do twarzy, naturalna pielęgnacja. I tak to wygląda. Oczywiście to jest zapieczętowane, nieużywane i zobaczymy. No jestem strasznie ciekawa, czy się spisze. Dalej ta sama marka i to jest dokładnie lipowy płyn micelarny, skutecznie usuwa makijaż, łagodzi podrażnienia, wygładza i zapobiega wysuszaniu skóry. Także no jestem ogromnie ciekawa, 200 ml taka buteleczka i to mi się kojarzy właśnie z taką typowo naturalną jakąś pielęgnacją, naturalnymi kosmetykami. Takie właśnie, wiecie, takie te opakowania. Dalej, moi drodzy, ta sama marka i jest to odżywcza pomadka z peelingiem. Naturalna regeneracja ust. Także takie małe opakowanie. Ja zobaczę sobie, tylko nie będę zaglądała do środka. Zwykła, tradycyjne opakowanie. Także No, zobaczymy. I co, kochani, to tyle, jeśli chodzi o tą firmę. Jeszcze są tutaj z tej firmy próbki różnych kremów, a to na końcu Wam pokażę te próbki, także jeszcze ta firma się tutaj pojawi. Dalej mam dla Was Floslek i to jest Arnika Forte i to jest dokładnie żel arnikowy na rozszerzone naczynka, zasinienia, obrzmienia, opuchnięcia. I to jest ekstrakt z arniki i tak dalej, i tak dalej. Pielęgnacja skóry naczynkowej 50 ml. To jest krem na całą twarz, ja też właśnie taki mam, też sobie testuję. Dalej, moi drodzy, jeśli mamy tutaj pielęgnację, to mam dla Was wielką odżywkę z firmy Eveline, arganowa maska 8 w 1, nie odżywka, tylko maska właśnie. Ja taką samą mam u siebie właśnie w łazience i ona mi się bardzo dobrze sprawdza i chciałam bardzo, żeby taka maska też trafiła do jednej z Was. Ogromne, ogromne opakowanie, 500 ml. Mam nadzieję, że będzie się spisywała jak najlepiej. I dobra, moi drodzy, z takich pełnowymiarowych produktów jeszcze mam tutaj trzy rzeczy z kolorówki. Przede wszystkim Inglot i to jest baza pod makijaż. I jaka to jest baza, już Wam mówię. O, widzicie? Skacząca <laughs> przede wszystkim. Inglot baza pod makijaż po prostu z SPF-em 20, chroni przed promieniowaniem UVA i UVB, średnia ochrona jest to, nawilża i wygładza, produkt przedłuża trwałość makijażu, produkt hipoalergiczny, nie mogę się wysłowić z tego wszystkiego. Także Inglot tutaj jest, a mamy również maskarę z Eveline Volume Celebrated, czyli tą, którą ja uwielbiam i którą też wielokrotnie Wam polecałam. I ostatni produkt pełnowymiarowy Bell Creamy and Shiny w numerze 06 i to jest kremowa pomadka w kredce. Tak wygląda, taki czerwony kolor i ona jest tutaj wykręcana, coś takiego a la Revlon chyba miał podobną, no w każdym razie taka w kredce. No i dobra, moi drodzy, z tych takich niepełnowymiarowych, czyli próbek, mam dla Was tutaj kilka i już Wam mówię. Po pierwsze Eveline, maseczka intensywnie spadająca z moich rąk. A tak serio, intensywnie odmładzająca, 3 w 1 na twarz, szyję i dekolt, marka Eveline. To jest ta seria Argan Oil i tutaj właśnie ta marka Sylveco, to pewnie się jakoś czyta odpowiednio, no ale trudno. Lekki krem nagietkowy, mamy tutaj łagodzący krem pod oczy, lekki krem brzozowy, balsam myjący do włosów. Coś ciekawego, także też tutaj prześwietlony filmik, więc pewnie nie widzicie. Lekki krem rokitnikowy. Rokitnikowy, tak. Dziwna nazwa. Dalej, moi drodzy, mam dla Was takie saszetki, szampon i maska z firmy Marion. I tutaj mam oczyszczającą, odbudowującą terapię do włosów i skóry głowy dwa razy. I tutaj mamy do włosów przetłuszczających się i normalnych też odświeżająca terapia.
Oraz również Marion i to mamy termoaktywny duet dla stóp, peeling i kremowe serum, także takie próbki. No i co, moi drodzy, to wszystko. Bardzo skromnie, ale mam nadzieję, że osoba, która wygra, ucieszy się. I słuchajcie, moi drodzy, standardowo jak w rozdaniach, przede wszystkim będę wymagała od Was tego, żebyście były moimi subskrybentkami. To jest taki główny warunek. No i komentarz, który mi napiszecie. Za chwilę Wam powiem, o co mi chodzi. Jeśli chodzi o czas trwania tego rozdania, to ja nagrywam sobie troszkę wcześniej ten filmik i myślę, że to będzie 7 dni od momentu wgrania tego filmu, właśnie w tym dniu konkretnym. Przez 7 dni ja Wam tutaj w chmurce dokładnie zaznaczę, jaki to jest okres i od kiedy do kiedy. Pod spodem oczywiście calutki regulamin macie dostępny. Zanim napiszecie komentarz, zanim się zgłosicie do rozdania, przeczytajcie powolutku sobie wszystkie podpunkty, które musicie spełnić, bo to myślę, że jest najważniejszą kwestią. A także tutaj kwestia czasu trwania tego mam mniej więcej wyjaśnioną, 7 dni od momentu wgrania, data będzie podana. Oczywiście zobowiązane jesteście być moim subskrybentem, tak jak Wam mówiłam, i napisać do mnie komentarz. A w komentarzu chciałabym od Was się dowiedzieć, żebyście mi napisali po prostu, jaki jest Wasz sekret takiej pielęgnacji jesienno-zimowej, bo wiadomo, że ta pielęgnacja się zmienia, letnia jest inna, zimowa też jest inna, może jakiś macie trik, może też macie jakiś krem albo jakiś taki fajny produkt oczyszczający, bądź też, no nie wiem, natłuszczający, nawilżający, coś, co po prostu Wam pomaga, żeby Wasza skóra była w bardzo dobrym stanie. Chodzi mi tutaj o skórę twarzy, bo powiem Wam szczerze, że ja w ostatnim czasie bardzo, ale bardzo to borykam się ze strasznym przesuszeniem mojej skóry, mimo że ona jest przetłuszczająca w strefie T, to strasznie ostatnio się przesusza, także oczekuję od Was właśnie, żebyście mi napisały po prostu, jaki macie sekret takiej pielęgnacji jesienno-zimowej, a jeśli nie macie takiego sekretu, to po prostu piszcie, tylko zgłaszam się i tyle. I co, moi drodzy, liczy się oczywiście jeden komentarz, już dawno nie robiłam rozdania, więc mogłam wyjść z sprawy, więc tak jak Wam mówiłam przed chwilą, tutaj się kierujcie do opisu, żeby każdy podpunkt spełnić. Oczywiście sponsorem nagród jest przede wszystkim mój partner YouTube'owy, no i tam też w drobnym, takim malutkiej, malutkiej części ja. I co, kochani? To chyba wszystko. Pewnie zapomniałam, na pewno o czymś zapomniałam, ale tak jak Wam mówię, wszystko macie dokładnie opisane właśnie w opisie i myślę, że tam się kierujcie. Jako taki numer jeden sobie uznajcie czytanie regulaminu do rozdania. I dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Także ja się z Wami żegnam, trzymam za wszystkie kciuki. Aha, jak będę wybierała, oczywiście ja osobiście przeczytam wszystkie komentarze i myślę, że o, widzicie, to by było, kurczę, normalnie. Także moi drodzy, rozdanie zostanie zamknięte 7 dnia o godzinie 24:00. Zostanie ono zamknięte i myślę, że ja sobie dam tak 3 dni, żeby sobie przeczytać te wszystkie komentarze i ogłoszę wyniki. Wyniki będziecie mieć napisane tutaj pod tym konkretnym filmikiem, nick jednej osoby, która właśnie wygra. I tak jak Wam mówię, dokładne daty, wszystko będziecie miały napisane w opisie. No nie wiem, na przykład rozdanie skończy się 20 listopada, więc 23 Będzie ogłoszenie pod spodem, tutaj pod filmikiem wyników tego rozdania. Także kierujcie się do opisu, po prostu taką mam do Was prośbę. I co, moi drodzy, oczywiście zasada też jest taka, jeśli któraś osoba nie zgłosi się, którą tutaj napiszę pod spodem, to oczywiście będę kolejną wybierała. Także jeśli bierzecie udział w tym rozdaniu, to później tak mniej więcej tej daty, w której kończy się rozdanie, tutaj zaglądajcie pod spód, żebyście nie ominęły, bo myślę, że kosmetyki są fajne, warto też przetestować sobie jakieś tam nowe rzeczy i ja myślę, że fajnie jest dostać coś, przynajmniej takiego malutkiego, żeby teraz wiecie, jesień, handra nas dopada na pewno, pisałyście mi to pod vlogiem, więc myślę, że taki prezent będzie takim troszeczkę balsamem na tą handrę. Także moi drodzy, ja się już żegnam, bo się rozgadam tutaj za mocno. Trzymajcie się ciepło, trzymam za Was mocno kciuki, buziaki, pa!